Rozumiemy. Oczywiście powinniśmy też oczekiwać od naszych partnerów, na przykład od Amerykanów, w tej sprawie nacisku na Niemcy.
To teraz trochę międzynarodowa, trochę wewnętrzna polityka, bo, bo sprawa Ukrainy i obywateli Ukrainy, którzy są w Polsce. Jak pan marszałek patrzy na Prawo i Sprawiedliwość prezydenta Karola Nawrockiego i no jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim tę te, zmianę postawy wobec obywateli Ukrainy, wobec uchodźców. Oni są wiarygodni, mówiąc teraz to, co mówią, jak pan na to patrzy?
Ja nie uważam, że w PiSie nastąpiła zmiana stanowiska. Moim zdaniem oni nie do końca wiedzą, co zrobić z sytuacją, kiedy prezydent poparty przez nich prowadzi politykę bliższą temu, czego oczekiwała Konfederacja, niż oni sami. W sprawie ustawy, którą prezydent zawetował, oni sami w Sejmie w głosowaniu nad wnioskiem o odrzucenie się wstrzymali. Byli moim zdaniem zwolennikami przedłużenia przywilejów dla Ukraińców w Polsce. Przynajmniej kierownictwo partii.
No, zagłosowaliby za, gdyby byli za przedłużeniem, panie marszałku.
Nie, bo wiedzą, jakie są nastroje wśród elektoratu i czytają badania, natomiast nie chcieli głosować za odrzuceniem czy przeciw ustawie.
Mhm.
Więc ja uważam, że oni stanowiska jeszcze nie zmienili, natomiast, no, że tak powiem, oswajają się z myślą, że ze swoimi bardzo proukraińskimi poglądami rozjechali się z nastrojami wyborców. Przypomnę, że kiedy Konfederacja jako pierwsza ogłosiła i zrobiła konferencję pod hasłem przywileje nie, pomoc tak, przywileje nie, to wszyscy się wobec nas dystansowali i media, i wszystkie partie w Sejmie. W tej chwili wszyscy mniej więcej mówią to, co my.
Panie marszałku, to...
I to jest argument za tym, żeby poprzeć Konfederację, a nie wszystkich innych.
No to już naszym słuchaczom pod rozwagę. Teraz o innych argumentach, które mogą decydować o poparciu albo nie dla Konfederacji, bo Sławomir Mentzen podczas jednego spotkań mhm. ze swojego cyklu Piwo z Mentzenem, tutaj z premierem, byłym premierem Mateuszem Morawieckim w Warszawie rozmawiał. No i taki pogląd przedstawił, że inwestowanie w innowacje nie ma w Polsce sensu, bo najlepiej jak Polska będzie konkurowała niższymi niż na Zachodzie płacami. To jest najbardziej racjonalna, zdaniem Sławomira Mentzena, postawa i podejście do, do gospodarki. Podziela pan ten pogląd?
Po pierwsze, wydaje mi się, że to nie jest literalny cytat, tylko jakieś streszczenie tego, co on powiedział.
No, streszczenie, tak, ale, ale, ale wydaje mi się, że dość dobrze oddające.
Yy... Nie do końca. Wydaje mi się, że on mówił o inwestowaniu przez państwo, a nie przez prywatne przedsiębiorstwa. I ja z takim postawieniem sprawy bym się nie zgodził. Ja uważam, że państwo powinno wspierać innowacje. Zgadzam się, że to jest ryzykowne. To, co powiedział Sławomir Mentzen, to jest ryzykowne, natomiast państwo musi mieć zdolność w strategicznych obszarach podejmować ryzyko. Oczywiście to ryzyko nie powinno być nieograniczone.
A to, że konkurujemy niższymi płacami, to jest duża wartość?
I inwestowanie to następuje w coraz mniejszym stopniu, bo płace w Polsce urosły znacząco. Więc moi...
No ale to jest właśnie dobre zjawisko czy złe? Bo jak rozumiem, Sławomir Mentzen uważa, że, że, że powinniśmy konkurować na tym polu.
Panie redaktorze, dyskusja ekonomiczna, dyskusja ekonomiczna poważna wymaga czasem tego, żeby wyzbyć się ocen, czy coś jest dobre, czy złe i zauważyć, że to po prostu jest.
Być konkurencyjni.
Jeżeli mhm. chodzi o nasze przewagi konkurencyjne, to my utraciliśmy przewagę taniej energii w wyniku polityki unijnej, tracimy przewagę, o której mówił Sławomir Mentzen, czyli niskich płac.
Tę przewagę w tej chwili nad nami mają na przykład Ukraińcy, ale także zaczynają mieć inne narody wschodniej części Unii Europejskiej, nie mówiąc o innych narodach pozaeuropejskich. Moim zdaniem wymagania płacowe Polaków w tej chwili nie pozycjonują już nas wcale wśród gospodarek rozwijających się o niskich płacach. Na przykład centra usług prowadzone w Polsce tracą konkurencyjność wobec centrów usług prowadzonych w Indiach. A dokładnie taka konkurencja się odbywa między Polską a Indiami w tej chwili. Po prostu w Indiach są, są i będą, bo mają więcej ludzi, gorsze warunki życia, niższe oczekiwania płacowe. Więc albo polska gospodarka stanie się innowacyjna, będzie w stanie marżę zatrzymywać u siebie, będzie w stanie sprzedawać swoje produkty, a nie być tylko gospodarką podwykonawczą, albo możemy po prostu wypadać z łańcuchów dostaw jako zbyt mhm. drogi podwykonawca. Więc, więc
Ale rozumiem, że stawia pan bardziej na innowacje i pójście w tym kierunku niż trzymanie się niskich płac.
uważam, że sektor prywatny musi... Sektor, sektor prywatny, żeby wygrywać konkurencję na rynku europejskim i światowym, musi stale dostosowywać się do nowych wymagań. Te dostosowania pod względem technologicznym i pod względem organizacyjnym nazywamy innowacjami. Więc innowacja jest istotą przedsiębiorczości. I moim zdaniem źle zrozumieli Sławomira Mentzena ci, którzy sądzą, że on zakwestionował rolę innowacji. On kwestionował zdolność państwa do wytwarzania innowacji. Jeżeli popatrzymy na historię z N C B R-em, z K P O, to widzimy, że ta administracyjna zdolność państwa do kreowania innowacji jest niska, a zdolność do marnotrawstwa pieniędzy jest wysoka.
Bywają problemy z tym.
Natomiast to, co mnie różni Sławomira Mentzena, to jest poziom optymizmu czy pesymizmu wobec tego, czy da się to zmienić. Ja znam przypadki, gdzie w ramach państwa ktoś robił swoją robotę właściwie i dawało to fenomenalne rezultaty. To są być może odosobnione przypadki, ale one są. Na przykład w sieci badawczej Łukasiewicz jest dużo instytutów, które wytwarzają świetne produkty, które konkurują i są w swoich konkretnych branżach, na przykład w jakichś niszowych dziedzinach robotyki, numerem jeden na świecie. I my musimy takie zjawiska namierzyć, tych ludzi, którzy tam są, dowiedzieć się, ja to robię podczas swoich wizytacji poselskich w kolejnych instytutach badawczych w polskim przemyśle. My musimy dowiedzieć się, czego im brakuje. Im często brakuje kapitału, finansowania im często brakuje i po prostu um, zastanowić się, jak te problemy rozwiązać. Czasem są to problemy ustawowe. Na przykład brak możliwości kontynuowania programów z roku na rok przez zbyt sztywne reguły finansowania budżetowego dla instytutów, albo na przykład narzucenie instytutom badawczym obowiązku robienia przetargów na wszystko. Nawet jak wykonują prototyp w jednej sztuce, muszą na wszystkie materiały robić przetargi. To są głupie przepisy. I my jako politycy nie jesteśmy od tego, żeby kwestionować zdolność Polski do wytwarzania innowacji, tylko żeby te przepisy zmienić. Natomiast krytyka Sławomira Mentzena jest klasyczną krytyką liberałów ekonomicznych, którzy nie mają optymizmu co do tego, że państwo może zreformować się we właściwym kierunku i wyjść z marnotrawstwa w kierunku prawidłowego zarządzania inwestycyjnym strumieniem kapitału na innowacje.
Rozumiem, że pan wierzy, że to może się wydarzyć w dogrywce.
Jestem realistą, wiem, że zawsze trochę pieniędzy zostanie stracone, natomiast to nie jest powód, żeby wyjść z rywalizacji, w której czy chcemy, czy nie, jesteśmy na rynku europejskim i światowym.
To więcej na ten temat także w internetowej dogrywce Sedna Sprawy. Póki co kończymy radiową część programu. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja, to dzisiejszy gość Sedna Sprawy.
Dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Marszałek Krzysztof Bosak cały czas jest z nami. Zacznę teraz od cytatu z Piotra Millera. W Polsat News powiedział takie słowa. Trzeba skończyć z mitem, że Konfederacja to taki drugi, bardziej radykalny PiS. Mamy zupełnie inne poglądy, a Sławomir Mentzen to młody Balcerowicz z poglądami jak z lat dziewięćdziesiątych. Trochę już o tej drugiej części rozmawialiśmy, a o pierwszej tej wypowiedzi. Zupełnie inne poglądy. Pan też tak czuje, że, że z PiSem tak mało was łączy?
Znaczy, przede wszystkim nie ma takiego mitu, że nie ma i nie było. Konfederacja nie powstałaby, gdyby...
Że to drugi, bardziej radykalny PiS, tak?
Konfederacja by nie powstała, gdyby była odbierana jako klon PiSu. Przypomnę, że wcześniej były takie projekty, których już mało kto pamięta, jak Polska dwadzieścia jeden, Polska Razem Jarosława Gowina, Solidarna Polska, która później zmieniła nazwę na Suwerenna Polska.
Suwerenny.
Te wszystkie projekty nie wypaliły, bo były zbyt podobne do PiSu i robione przez polityków PiSu. Wyborcy nie widzieli różnicy. Konfederacja jest czym innym. Zgadzam się z Piotrem Millerem, że pod względem programowym jesteśmy inni. Czy zupełnie? No, myślę, że w PiSie jest jednak parę osób i haseł programowych należących do klasycznej polityki prawicowej czy konserwatywnej. One może nie są zbyt konsekwentne, czy PiS nie ma w tych sprawach zbyt dużej wiarygodności. Natomiast są podobieństwa i są mhm. bardzo duże różnice. W obszarze gos- gospodarczym na pewno PiS jest dużo...
Jak pan marszałek czyta to, to odcinanie się PiSu od Konfederacji?
No, słusznie robią, słusznie robią.
Bo w ostatnim czasie jest masa takich wypowiedzi. Jarosław Kaczyński, zdaje się, dał sygnał pierwszy do, do, do ataku i no, to przede wszystkim nie ta narodowa część pana marszałka Konfederacji, ale ta liberalna Sławomira Mentzena obrywa.
Nie jesteśmy tacy sami, nie jesteśmy tacy sami.
Czy to nie jest gra na podział w Konfederacji?
Nie, no to okej. Wbija, wbijać klin to sobie mogą próbować, natomiast my nie jesteśmy...
Ale tak pan to czyta, że PiS chce podzielić Konfederację?
Oczywiście, oczywiście nie tylko PiS. Marszałek Zgorzelski miał wypowiedź idącą w podobnym kierunku, czyli że trzeba się dogadać, tak, czy, tak.
No tak, tylko że chciał z kolei współpracować z liberałami.
No, oczywiście można próbować w ten sposób nas rozgrywać, natomiast my nie jesteśmy naiwniakami i my się nie damy w ten prosty sposób, ani w żaden bardziej skomplikowany rozgrywać. Umówiliśmy się na wspólne prowadzenie partii politycznej. Te środowiska narodowe i konserwatywno-liberalne. Mamy wiele rzeczy, które nas łączą. To jest silne przywiązanie do wartości konserwatywnych, do polskiej suwerenności, do wzmacniania polskiej obronności, do wzmacniania polskiej gospodarki opartej na prywatnym kapitale, wolnej konkurencji, innowacyjności, nowoczesności, zrozumieniu reguł konkurencji na rynku europejskim i światowym. Moim zdaniem PiS wielu z tych rzeczy nie rozumie, wspierał wiele szkodliwych dla gospodarki rzeczy, wspierał centralizację, etatyzację, podwyższanie podatków, ich komplikowanie, zadłużanie państwa, yy, hamowanie gospodarki w okresie pandemii.
Wdrażanie Europejskiego Zielonego Ładu w różnych obszarach gospodarki, w szczególności w energetyce, to wszystko nas różni. Natomiast pewnie parę rzeczy, na przykład sprzeciw wobec paktu migracyjnego Unii Europejskiej, no, to jest podobieństwo.
Mhm. No tak, ale...
Więc uważam, że po prostu musimy być uczciwi, dyskutować rzeczowo, tak? I to nie jest kwestia strategii politycznej, znaczy być może w PiSie jest strategia polityczna, że teraz będą wbijać szpilki w Konfederację, ale moim zdaniem powinni się zająć atakowaniem rządu Tuska. My jesteśmy po prostu opozycją, my będziemy robić swoją robotę tak, jak robiliśmy, kiedy oni rządzili, czyli my będziemy merytoryczną opozycją. Nas nie interesuje ani poklepywanie po plecach, ani budowanie jakiejś w szczególności antagonizmu, a już w ogóle nienawiści między nami a którąkolwiek partią, tak?
Czyli to jest pana rada dla prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego.
Więc my patrzymy z...
Zajmijcie się krytykowaniem rządu Tuska?
Ja nie udzielam im rad. Po prostu patrzę ze spokojem, co oni robią. Niech robią swoje, wyborcy to ocenią, my robimy swoje, wyborcy też to oceniają.
Wspomniał pan przed chwilą o zadłużeniu, o rządzie. No te dwie sprawy łączą się, jak patrzymy na projekt przyszłorocznego budżetu, to dwieście siedemdziesiąt jeden miliardów złotych deficytu, sześć i pół procent P K B. To już jest taki moment niebezpieczny, jeżeli chodzi o stan finansów publicznych. Naprawdę za chwilę możemy być w jakichś potężnych tarapatach, nie będziemy w stanie spłacać tych zobowiązań. To, to już jest taka perspektywa. Czy jeszcze pana zdaniem mamy naprawdę duży spokój, jak patrzymy na dług publiczny i to, jak wygląda sytuacja w innych europejskich krajach, to ciągle nie jest tak źle?
Panie redaktorze, bardzo trudno jest sformułować rzetelną ocenę, bo zawsze jest pytanie, na jakim tle chcemy to porównywać. Szereg państw zachodnich jest dużo bardziej zadłużonych niż my, więc zawsze znajdziemy punkty odniesienia, na podstawie których będziemy mogli usypiać naszą czujność, mówić spokojnie, jesteśmy dopiero gdzieś tam w połowie drogi, gdzie oni doszli.
Mhm. Dlatego pytam o pana zdanie. Czy, czy, czy jeszcze spokojnie, bo, bo ten poziom zadłużenia siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent P K B w wielu krajach występuje.
I mamy... Skąd wynika trudność? Skąd wynika trudność? Trudność wynika z tego, że kiedy państwo dochodzi do momentu, zanim moment niewypłacalności, czyli tak zwane bankructwo państwa, to jest moment dużo bardziej nieuchwytny dla wyborców, o którym już się otarliśmy w ostatnich latach, to znaczy problem z pozyskaniem kapitału na obsługę długu i finansowanie deficytu. I to jest moment, w którym politycy nigdy się nie chwalą, ale to jest moment, w którym dochodzi do dyktatu rynków międzynarodowych wobec rządów. Niektóre państwa europejskie bardzo mocno zadłużone są w takiej sytuacji permanentnie od dekad.
Ale u nas też bywały takie momenty w ostatnich latach, że już był z tym problem.
I, i teraz jest pytanie, czy chcemy w to brnąć? To znaczy, czy chcemy ustawić nasze państwo jako klienta międzynarodowych rynków finansowych, do którego y, liderzy największych grup bankowych mogą przyjść i powiedzieć, chcemy tego, tego i tego, albo może być problem z finansowaniem waszego długu i deficytu, czy chcemy być państwem suwerennym finansowo. Lewica gospodarcza nie widzi zagrożenia w zadłużaniu się na międzynarodowym rynku finansowym, co jest idiotyczne z samej definicji bycia lewicą, bo lewica powinna być krytyczna wobec wielkiej finansjery, a nie jest, bo jest pod wpływem tak zwanych progresywnych teorii ekonomicznych. Z kolei e, siły wspierające suwerenność powinny chcieć wspierać suwerenność na poziomie e, finansowym. Więc ja uważam, że bezpieczny próg zadłużenia, pomijając regulację konstytucyjną, gdzie mamy relację długu do P K B ustawioną na poziomie sześćdziesiąt procent, co jest następstwem przepisania do polskiej konstytucji kryteriów z Maastricht, a więc sformułowanych za granicą i nam narzuconych w pewien sposób kryteriów zadłużenia. One nie wynikają z jakiejś debaty ekonomicznej, która się odbyła w Polsce, one nam zostały narzucone za granicę, to co jest relacja długu do P K B. Więc mamy relację długu do P K B w konstytucji, do której rząd Platformy prawdopodobnie nas zbliży lub ją przekroczy. Nie w tym to w następnym roku. Jesteśmy na tej trajektorii. Rząd PiSu balansował, ale nie zbliżył się ostatecznie do tego poziomu sześćdziesiąt procent. I mamy kwestię tego, czy jesteśmy ustawieni w relacji zależności do rynków i czy mamy ryzyko niewykonania budżetu. Próba podwyższania podatków, co teraz zawetował, zawetował prezydent Karol Nawrocki, sprzeczna z wcześniejszymi zapowiedziami, że rząd nie będzie podwyższał podatków, pokazuje, że są problemy z wykonaniem budżetu w tym roku i mogą być w kolejnym. No i to sześć i pół procent to jest bardzo duży deficyt. Za deficyt utrzymywany w ryzach jest uznawany deficyt dwa razy mniejszy, na poziomie około trzech procent. Zadłużenie publiczne też mamy w liczbach bezwzględnych bardzo wysokie. Jeżeli ktoś chciałby ignorować to zagrożenie, to powiem, że już pod koniec rządów PiS, żeby sfinansować deficyt i obsłużyć dług, czyli pożyczyć na rynkach tyle pieniędzy, ile państwo potrzebuje, rząd PiSu wysyłał emisariuszy reklamujących jak na, nas jako państwo, które się zadłuża, czyli od którego warto kupować obligacje po całym świecie. To nie było tak, że Ministerstwo Finansów wrzuca, tu są nasze obligacje, proszę bardzo kupujcie. Trzeba było robić tak zwaną akwizycję. I my brniemy w tym kierunku. I teraz pytanie, czy to jest dobry kierunek. Lewica powie tak, to jest dobry kierunek, bo im więcej pożyczymy, tym więcej zainwestujemy i będzie wspaniały postęp i inwestycje i tak dalej. Ja w to nie wierzę. Ja osobiście w to nie wierzę. Uważam, że przepalimy tyle pieniędzy, ile pożyczymy, a postępu z tego może nie być. Tym bardziej, że inwestycje duże państwowe są albo nieuruchamiane, albo wstrzymywane, albo opóźniane i jest tu szkodliwa polityka.
I na tym naszą rozmowę zakończymy. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dobrego dnia panu marszałkowi i państwu życzę.